Łaska i pokój wam wszystkim. Dzisiaj chcę opowiedzieć wam trochę o przebudzeniu, o przebudzeniach, bo my powinniśmy pamiętać o tym, że Kościół i to, co, co robimy teraz jako Kościół, jako ludzie wierzący, niezależnie od tego, czy jesteś z takiej denominacji, czy innej, my jesteśmy ciałem Chrystusa, każdy wierzący w Jezusa jest Kościołem, jest oblubienicą Jezusa. I często właśnie w naszych środowiskach jest głoszone przebudzenie, że oczekujemy na przebudzenie, że trzeba coś doświadczyć, że trzeba pojechać i doświadczyć przebudzenia, napełnić się mocą i tak dalej. I w tym momencie to często jest zaprzeczeniem zbawienia, wylania Ducha Świętego i innych rzeczy, które się już wydarzyły na krzyżu, doskonałe dzieło krzyża. Jezus jest jakby pomniejszony w ten sposób poniekąd, bo Jezus jest przebudzeniem. Nie powinniśmy szukać przebudzenia tylko Jezusa, ale do rzeczy. Pierwsza wzmianka o przebudzeniu była podana w, w przynajmniej tak podaje Encyklopedia Britannica, nie tam jakaś Wikipedia, notabene Wikipedia jest całkowicie w tej kwestii zdominowana przez legalistycznych wierzących, sprawdzałem to z tego, co piszą. Natomiast taka świecka, prawda, Encyklopedia Britannica mówi, że początek przebudzeń uwa- uważany jest za początek przebudzeń przebudzenie Tomasza Müntzera. To jest mnich, który działał jakby równolegle z Lutrem, który najpierw był jakby uczniem Lutra, słuchał jego nauczań i później pod wpływem jego, jego głoszeń wyszedł też z Kościoła katolickiego, z zakonu, zaczął jakby też głosić, miał jakąś, prawda, też parafię. Właśnie tym się różni te przebudzenie w tamtych czasach, znaczy reformacja miała od razu słuchacza. To by, byli księża, biskupi, którzy głosili, głosili zdrową naukę, prawda, o zbawieniu z łaski. Otóż Müntzer głosił charyzmatyczne przebudzenie, wtedy tak się nie nazywało, ale nauczał o prorokowaniu, o różnych innych darach ducha i jednocześnie w swoich nauczaniach doszedł do zaprzeczenia zbawienia z łaski. I jeśli głęboko się wczytać, to między wierszami było widoczne, że według niego zbawienie jest z uczynków. Czyli przebudzenie od razu jak się zjawiło, do, jakby zaprzeczało głoszeniu tej prawdy sola, sola gratia, czyli tylko łaska.
Późniejsze przebudzenia, które, które miały miejsce w, w chrześcijańskiej historii, też miały różne takie dziwne owoce. Z przebudzenia w dziewiętnastym wieku na przykład wypłynęły ruchy, które dzisiaj znamy jako Świadków Jehowy albo Adwentystów. Przebudzenia za czasów Lutra to naśladowcami tych przebudzeń, na przykład anabaptyści byli niejacy, prawda, którzy, nie mylić z baptystami, to owocem ich działalności w dzisiejszym świecie są Amisze. Ci, którzy wierzący, którzy nie uznają prądu, nie uznają cywilizacji, nie uznają tego wszystkiego, co, co my jakby uważamy za normalne, prawda? I ja, badając te wszystkie historie przebudzenia, doszedłem do, do takiego wniosku, że przebudzenia często głosiły uczynkowość. Wymagali, najpierw straszyli ludzi piekłem. Kiedy człowiek był już zastraszony piekłem i zastraszony tym, że może skończyć źle, to był jakby w swoim umyśle zmuszony, że teraz będę szukał, znajdę teraz Boga, poświęcę mu się. I przebudzeniowcy, którzy w tamtych czasach głosili w różnych większych, trzech największych przebudzeń od siedemnastego po dziewiętnasty wiek, były takie wyraźne, znane, duże przebudzenia, to często głoszenie polegało na tym, że kaznodzieje, krzycząc na tłum, wzywali, mówili: czy na pewno wierzysz, czy naprawdę jesteś gotów pójść za Jezusem, czy naprawdę chcesz zostawić złe, grzeszne życie? I wymuszali jakby emocjonalną odpowiedź. I krytycy przebudzenia mówili, że te e, ówcześni krytycy mówili, że to było zbyt emocjonalne, to co widzieli, te głoszenia, które były, były bardzo mocno oparte na emocjach. Z takim e, zaangażowaniem emocjonalnym i kaznodziei, i, i, i tłumu towarzyszyły też różne przejawy, jakiś szloch, płacz, jakieś tarzanie się w błocie. To poniekąd jest podobne do tego, co dzisiaj możemy gdzieś widzieć w różnych przebudzeniowych miejscach, w różnych kościołach, gdzie ludzie potrafią godzinami leżeć na ziemi i tak dalej. Teraz ja nie jestem do, jakby do końca przeciwny tym rzeczom, bo takie rzeczy się zdarzają, ale kiedy one zaczynają być masowe, to zaczyna być podejrzane. I ja, będąc kiedyś długo w pewnym, e, połączony z pewnym kijowskim kościołem, widziałem przebudzeniowe rzeczy też.
I oparte na głoszeniu prawa, nie łaski, nie jakby Jezusa. Tak, Jezus tam oczywiście brzmi imię Jezus, ale to nie jest głoszenie zbawienia z łaski, tylko głoszenie z uczynków. I ja widziałem przebudzeniowe rzeczy. Widziałem, jak do zbawienia na pewnej konferencji w Kijowie wyszło tysiąc bez dwóch osób do zbawienia. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem osób wyszło wyznać Jezusa Panem i my wszyscy, którzy z mojego kościoła przyjechaliśmy na tę konferencję, byliśmy pod ogromnym wrażeniem. Później próbowaliśmy to samo zainstalować w warszawskim naszym kościele i widzieliśmy, jak ludzie oddawali często masowo życie Jezusowi. Ja osobiście ochrzciłem bardzo dużo osób, którzy nigdy wcześniej, prawda, nie wierzyli w Jezusa, nie byli w żadnym kościele i widziałem, jak ludzie padali pod mocą, śmiali się, tarzali się w tak zwanym błocie, dokładnie tak samo jak to było za czasów historycznych. Ale często później ja tych ludzi, znając, prowadząc tych ludzi później w, w wierze, nie widziałem owoców przemiany. Często ci, którzy byli najbardziej charyzmatyczni, najbardziej tarzający się po podłodze, przeżywając moc Ducha Świętego, najbardziej i często oni byli też najbardziej problematyczni. Znów, nie wszyscy, ale spora ich część non-stop miała różne problemy z wiarą, z życiem. Ostatecznie odchodzili od Boga, wielu z nich dzisiaj nie są w kościele. Część, część jest gdzieś tam, tak, są wierzącymi. Także mm, z perspektywy własnego doświadczenia i czytania tego, co, co wydarzyło się, wy, wydarzało się w historii, to możemy zrobić i powinniśmy zrobić pewne wnioski. My, wierzący w łaskę dzisiaj, nie, nie powinniśmy odrzucać historii Kościoła, to co widzieliśmy, tak, że na przykład e, jeśli przeciwnicy Lutra głosili pelega, pelagianizm, albo arianizm, albo półpelagianizm, to wszystko było już w, na początku Kościoła, kiedy uczniowie apostołów pier, podczas pierwszych soborów potępili to, te, te wszystkie rzeczy, które nazwałem, to dzisiaj na przykład weslejańskie przebudzenie poniekąd częściowo te rzeczy wprowadzili z powrotem do Kościoła. To, co pierwsi uczniowie apostołów na przykład, tak, uczniowie apostoła Jana, apostoła Piotra, czy tam, ale przede wszystkim apostoła Jana, który żył najdłużej, bo żył ponad sto lat i e, żył jeszcze w drugim wieku, czyli najwięcej jakby, można powiedzieć, miał wpływ na wczesny Kościół i wpływ jego uczniowie mieli. Oni potępili te rzeczy, w które my wierzymy jako środowiska ewangeliczne, my w to wierzymy, bo to zostało dane przez różne, różnych przebudzeniowych kaznodziei. I tak jak ja mówiłem, że na przykład niektóre źródła w Wikipedii, kiedy przeczytałem, to zobaczyłem, że zobaczyłem, kto był krytykiem na przykład przebudzenia czasów Wesley'a. Wesley to ten, który założył Kościół metodystyczny. I jeden z jego przeciwników, niejaki pastor Chauncy, krytykował to. I ja kiedyś myślałem, o ci wszyscy krytycy, oni Boga nie znają, to są zimne dranie, którzy są odstępcami. I dzisiaj, potem jak poznałem łaskę, po latach chodzenia w łasce, ja postanowiłem też poczytać sobie krytyków ówczesnych przebudzeń. I byłem w szoku, bo krytycy ówczesnych przebudzeń nauczają tak, jak my nauczamy my, środowisko łaski, nauczamy teraz. I ja byłem w szoku, że na ile mm, historia Kościoła jest pod wpływem legalistycznego, legalistycznej, legalistycznej teologii, teologii, która nie jest oparta na teologii łaski. My powinniśmy badać to, co działo się w historycznym chrześcijaństwie, bo to, co my dzisiaj głosimy, już było. Tyle, że my musimy nauczyć, nauczyć się wracać do, do nauk ojców wiary i badać i zobaczyć, co oni przerobili, tak? Bo jeśli na przykład święty Jan Apostoł, który żył ponad sto lat, był uczniem, został uczniem Jezusa jako nastolatek, czyli był chrześcijaninem, powiedzmy osiemdziesiąt lat był chrześcijaninem. Niektórzy z nas <laughs> tyle nie, nie dożyją, na przykład, prawda, nie będą żyć, a osiemdziesiąt lat był chrześcijaninem. On ma coś do powiedzenia i do powiedzenia mają ojcowie Kościoła, czyli uczniowie świętego Jana. My musimy nauczyć się badać te rzeczy, wyciągnąć, wyciągać z nich wnioski. Często potem, jak zacząłem głosić łaskę, to mi zarzucają: o, twój Kościół zmalał, ty, to widać, że Bóg ciebie opuścił, czy coś w tym rodzaju. E, wierząc w zbawienie z łaski, jak może Bóg mnie opuścić? Bóg mnie kocha i Bóg błogosławi mi, bo jestem zbawiony z łaski. Amen? Amen. Tak samo ty. I teraz e, za czasów Wesley'a na przykład był jego kolega Whitfield, który też uczestniczył w przebudzeniu, ale on w pewnym momencie zaczął krytykować Wesley'a, mówiąc, że tamten odszedł od łaski, mimo że też miał fajne rzeczy. Posłuchajcie, każdy z nich, z tych przebudzeniowców miał Bardzo ładne, fajne rzeczy głosił, ale dodawał coś jeszcze i to powodowało to, co my dzisiaj mówimy, martwa mucha psuje olejek aptekarza, że kilka złych rzeczy może zepsuć całe przesłanie o Jezusie Chrystusie. Więc Whitefield głosił łaskę i ostatecznie jakby to przebudzenie, Whitefield oddzielił się od przebudzenia Wesley'a i za Whitefieldem poszła jakaś tam część wierzących. I on, głosząc łaskę, miał jakby mniejszy owoc liczebny, prawda? Ale jeśli tylko mierzyć przebudzenie w liczbach, na przykład tak jak w Polsce, to w takim razie najliczniejsi są katolicy w Polsce i u nich można wtedy powiedzieć, o według tego, tej, tej mentalności, w liczbach, według liczb oni mają przebudzenie, czyli Kościół katolicki, największy w Polsce. Drugi po Kościele katolickim, zgadnij, kto jest w Polsce największą liczebnie organizacją religijną? Świadkowie Jehowy. Więc można też powiedzieć, oni mają przebudzenie. Także nie w liczbach jest jakby istota rzeczy. Szatan będzie się sprzeciwiał prawdziwej nauce i będzie powstrzymywał. I, i, i to widzimy Whitefield, który ostatecznie też popełnił kilka błędów, nie zorganizował tego swojego ruchu i ten ruch głoszących łaskę był po prostu różne grupki, różne, e, różne kościoły, takie mniejsze przeważnie, które nigdy nie zechciały się zrzeszyć, bo i to jest błąd e, środowiska łaski, że my jakby za dużo jest anarchii, nie, że za mało jest jakiejś wspólnotowej, wspólnotowego działania i, i to chyba tak było z Whitefieldem, bo jego kościoły wciąż są jakby nieznane i pozostały tak jakby marginal, marginalnym środowiskiem, małymi zborami gdzieś tam w miasteczkach i miastach, które ostatecznie nie wpłynęły za bardzo na, na rozwój prawidłowego głoszenia. I teraz e, chciałbym na koniec pokazać Wam e, przykład z e, dziejów apostolskich. To, co pastor Chauncy e, zarzucał Wesleyowi, mówił: Wesley, głosisz. I oni wtedy głosili, wtedy głosili w ten sposób. Czy na pewno wierzysz z całego, czy na pewno jesteś gotów pójść na śmierć? Wymagali takiego na śmierć jakby za Jezusem, poświęcić swoje życie, wyrzec się tego, wyrzec. I było dużo takich warunków, zmuszania takiej emocjonalnej do, do przyjęcia emocjonalnej decyzji. I Chauncy mówił: panowie, przesadzacie. Zobaczcie, jak ewangelizował Filip eunucha. Dzieje apostolskie osiem, on od trzydziestego wersetu, dłuższy kawałek, a gdy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czytał proroka Izajasza i rzekł, czy rozumiesz to, co czytasz? Ten zaś powiedział, jakżebym mógł, jeśli mnie nikt nie pouczył. I prosił Filipa, aby wsiadł i zajął przy nim miejsce. A ustęp pisma, który czytał, był taki. Jak owca na rzeź był prowadzony, jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże, tak nie otwiera ust swoich. W poniżeniu jego wyjęty został spod prawa, o jego rodzie któż opowie, bo życie jego z ziemi zgładzone zostaje. Wtedy eunuch odezwał się do Filipa, rzekł, proszę cię, o kim to prorok mówił, o sobie samym, czy też o kim innym? A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu pisma. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł, oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony. Filip zaś powiedział mu, jeśli wierzysz z całego serca, możesz. I odpowiadając rzekł, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I w oparciu o trzydziesty siódmy werset Chauncy zarzuca Wesley'owi, mówi w ogóle ruchowi całemu, mówi, że wy w przebudzeniu głosicie, że ty musisz wierzyć z całego serca, inaczej nie ma zbawienia, a, a eunuch odpowiedział prostym słowem, wierzę, że Jezus Chrystus jest Bogiem, wierzę. Nie było żadnego jakby oczekiwania, że tamten odpowie, tak, wierzę z całego serca, jestem gotów za nim pójść na śmierć, jestem gotów przeżywać prześladowania. Po prostu zwykła wiara eunucha wystarczała Filipowi, żeby go ochrzcić i uznać go za wierzącego. Zwykła, naga wiara wystarcza, że ty po prostu wierzysz w Jezusa, ty jesteś zbawiony i nie możesz wypaść ze zbawienia, bo cały czas wierzysz. Tu nie jest napisane, że oczekiwał od niego, że trwaj w wierze, udowodnij, że ty jesteś wierzący. On mówi, trwaj w wierze, bez żadnych dowodów, bez żadnego jakby specjalnego emocjonalnego wysiłku, tylko tutaj jakby chodziło o taki wysiłek serca, wysiłek wewnętrzny. Ja wierzę w Jezusa Chrystusa. W spokojny sposób, spokojna wiara daje zbawienie temu człowiekowi. A teraz ja wam chcę pokazać, odrobinę wymagam od was uwagi, <laughs> bo ten trzydziesty siódmy werset, on w wielu rękopisach jest nieobecny. Bo wiecie, jakby kiedy Biblia była i tłumaczona, i później drukowana, przepisywana, to często była gromadzona z różnych kawałków papirusów różnych. I jak jakby, jeśli w większości papirusów był ten fragment, to na pewno później te fragmenty zjawiały się w tych naszych dzisiejszych Bibliach. Teologowie, bibliści postanowili mimo wszystko, nawet jeśli jest pół na pół, gdzieś jest ten fragment, gdzieś nie ma tego fragmentu, to postanowili te fragmenty, które nie są sprzeczne ze słowem, w jakiś sposób badali te fragmenty i postanawiali te fragmenty umieścić w Biblii. I tak było podobnie z tym fragmentem, że na przykład grecka Biblia, kiedy ja chciałem zbadać, jak to brzmi w Grece, to greckie tłumaczenie tego trzydziestego siódmego wersetu, przynajmniej w moim programie biblijnym, nie ma tego wersetu, bo on nie jest uwzględniony w najważniejszych papirusach Nowego Testamentu. I wtedy robi się jeszcze ciekawiej, bo Filip najpierw w oparciu o Izajasza głosi Jezusa. To jest ważne, zobaczcie. Zobaczcie, że my powinniśmy nauczyć się w oparciu o Stary Testament umieć głosić Jezusa Chrystusa. Nie sąd, nie potępienia, a Jezus musi być widoczny jako numer jeden w, w Biblii. I teraz on, głosząc Jezusa w oparciu o Izajasza, opuszczając trzydziesty siódmy werset, powinniśmy przeczytać tak, tak by to brzmiało. Od trzydziestego piątego. Gdy Filip otworzył usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu pisma, a gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł: oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? I trzydziesty ósmy. I kazał zatrzymać wóz, zeszli obaj, i Filip i eunuch do wody, i ochrzcił go. Amen. Tak jakby opuszczając, tak jak większość manuskryptów, papirusów pis-, ma zapisane, to tutaj, tutaj nie było tego dialogu, że Filip wymaga odpowiedzi od eunucha, czy wierzysz. Tylko samo pragnienie, że chce się ochrzcić, już jest wystarczające. Że Filip tak jakby mógł e, uwierzyć na jakby na samo pragnienie, tak, ten chce się ochrzcić, bo usłyszał o Jezusie, chce się zanurzyć w Jezusa. I wtedy chrzest w tamtych czasach w pierwszym apostolskim kościele był bardzo mocno związany z tym, że my zanurzamy kogoś w Jezusa Chrystusa. My zanurzamy kogoś w Jego śmierci i zmartwychwstanie. I to gdzieś musiało brzmieć, że my zanurzamy Ciebie w Jezusa. Oni w tamtych czasach mieli bardzo mocne rozumienie, co to znaczy być zanurzonym w czyjąś naukę. W naukę Mojżesza, czy w naukę Jezusa. Ty byłeś zanurzony w tę naukę, słuchając o niej i później na potwierdzenie tego zanurzałeś się w wodę, potwierdzając to, że jesteś zanurzony całym sobą w naukę Jezusa Chrystusa. I tutaj Właśnie w nauce Jezusa jest zanurzony eunuch, on chce się ochrzcić, nie ma tego dialogu i to może obrażać uczucie wielu, wielu wierzących charyzmatycznych, którzy, ja tak uczę, wierzę, że Rzymian dziesięć dziewięć mówi, jeśli wyznasz Jezusa ustami Panem, będziesz zbawiony, prawda? Ale my z tego też zrobiliśmy religię. I myślimy i oczekujemy, jeśli ktoś teraz, kogo poprowadzimy w modlitwie grzesznika, wyzna Jezusa Panem, już jest zbawiony. A później widzimy, że ta osoba żyje poza Bogiem i żyje byle jak, nic nie ma owoców w jego życiu, jego wiary tak naprawdę też nie ma. I często bywa tak, że to wyznanie do niczego nie doprowadziło. Ja kiedyś tak w ten sposób doprowadziłem do wyznania Jezusa Panem kilka osób z mojej rodziny. Jedna osoba z mojej rodziny, która była na takim nawet wyjeździe chrześcijańskim, gdzie po kilku dniach wyznawało się Jezusa Panem w sposób uroczysty, po jakiejś krótkiej chwili, znaczy krótkiej chwili, kilku latach, ta osoba z mojej rodziny stała się Krishnaitą. I teraz wierzę, że tak naprawdę ważniejszym Bogiem jest Krishna. Tak, Jezus według nich też jest okej, <laughs> ale Krishna jest ważniejszy, prawda? Absurd. Więc my robimy religię często i myślimy, że jeśli jeden fragment z Rzymian wzięliśmy i jeśli wyznamy Jezusa Panem, już jest wystarczająco, to tutaj jest jakiś błąd, bo zbudować całą teologię na wyznaniu Jezusa, prawda, to jest łatwo wejść w religijność w ten sposób. Człowiek może być jeszcze niewierzącym, prawda, do końca, wymuszając na nim wyznanie Jezusa, może być wyznaniem bez wiary. Ale jeśli ja, ja myślę tak, jeśli człowiekowi głosić Jezusa, on słucha o nim, on rozumie go, on się zanurza w tę naukę, to z obfitości serca zaczną mówić usta. I chyba tak powinniśmy głosić. Głosić o Jezusie w ten sposób, żeby w pewnym momencie z obfitości serca przemówiły usta. Nie głosić przebudzenia i, i rzeczy, które gdzieś nas porwą do czegoś, tylko głosić z obfitości serca. Głosić z obfitości serca do serca, aż ta osoba w pewnym momencie wyzna Jezusa Panem, zacznie mieć owoce w swoim życiu.
Więc jeśli jeszcze nie wiesz, czy jesteś zbawiony, czy nie, po prostu zanurzaj się w naukę Jezusa, a zobaczysz potężne zmiany w swoim życiu. Ja Ciebie błogosławię i mówię Ci, jeśli wierzysz, po prostu wierzysz, nie emocjonalnie, nie z całego serca gdzieś tam, po prostu wierzysz w Jezusa. Zbawiony będziesz i jesteś, a Bóg, który Ciebie znalazł, Ciebie nie opuści. Amen.